Do końca października bieżącego roku studenci, którzy pobierają rentę rodzinną, mają czas, aby w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych złożyć wniosek o dalszą jej wypłatę. Renta rodzinna to świadczenie, które można otrzymać po śmierci m.in. rodzica. Przysługuje ono osobom uczącym się do maksymalnie 25 roku życia. Od tej zasady jest jednak wyjątek. Jeśli 25. urodziny studenta przypadną na ostatni rok nauki w szkole wyższej, to może on otrzymywać rentę aż do końca danego roku studiów.
Dziecko, które do tej pory pobierało rentę rodzinną i ukończy 16 lat, może ją dalej pobierać pod warunkiem, że kontynuuje naukę w szkole lub na studiach. Trzeba jednak to potwierdzić. Wówczas należy złożyć do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych zaświadczenie o kontynuacji nauki, które wystawia szkoła lub uczelnia. Zwykle takie zaświadczenie jest wystawiane na jeden rok nauki i przez taki czas jest ważne. Dlatego młodzież musi pamiętać o tym, że jeśli nie dostarczy nam takiego zaświadczenia, uznamy, że nie kontynuuje nauki, nie będzie podstaw do przyznania i wypłaty renty rodzinnej.
Aby student nadal otrzymywał rentę rodzinną, musi do końca października bieżącego roku złożyć wniosek o dalszą wypłatę świadczenia razem z zaświadczeniem z uczelni, że kontynuuje naukę. Wypłata renty rodzinnej przysługuje od miesiąca złożenia wniosku wraz z zaświadczeniem.
Jeśli student spóźni się i dokumenty złoży dopiero w listopadzie, wtedy rentę rodzinną za październik straci. Zaświadczenie z uczelni powinny dostarczyć osoby, które w październiku rozpoczęły studia oraz studenci, których poprzednie zaświadczenie było wydane tylko na rok, na przykład właśnie do września. Jeśli natomiast zaświadczenie nie wygasło, bo uczelnia wydała je na cały okres studiów, to nie trzeba dostarczać do ZUS-u nowego zaświadczenia.
Osoby pobierające rentę rodzinną muszą także pamiętać, aby na bieżąco informować Zakład Ubezpieczeń Społecznych o przerwaniu nauki. Jeśli tego nie zrobią, to Zakład Ubezpieczeń Społecznych będzie nadal wypłacać rentę, którą trzeba będzie później zwrócić z odsetkami.